Dzień dobry, kochani. Ostatnio robiliśmy razem takiego bałwanka, a dzisiaj dalej jesteśmy w klimacie zimowo-świątecznym i zrobimy wspólnie taką śnieżynkę, taką maleńką, ale również i bardzo uroczą. Wow. Do jej wykonania ja użyję takiego kordonka. Mam nadzieję, że wyostrzy. I do tego szydełko jeden milimetr. Wiadomo, potrzebujemy jeszcze nożyczki oraz krochmal i coś, na czym rozciągniemy tą naszą śnieżynkę. Ja mam kawałeczek styropianu, do tego szpilki i to jest wszystko, co jest nam potrzebne. A zanim zaczniemy, ja zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do linku w opisie. Tam jest właśnie link do Buy Coffee, gdzie można postawić mi taką wirtualną kawkę. Dobra, kochani, ja już nie przedłużam i zaczynamy naszą pracę. Zaczniemy od wykonania magicznego kółeczka. I jak wykonać magiczne kółeczko pokazywałam w jednym z filmów. Tutaj Wam wkleję odnośnik i tam krok po kroku pokazuję, jak takie kółeczko wykonać. I jak już nasze magiczne kółko będziemy mieli gotowi, gotowe, to <clears throat> robimy na nim dwanaście półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Następnie zaciskamy nasze magiczne kółko i wbijamy się w pierwszy półsłupek, który wykonaliśmy i w nim zrobimy oczko ścisłe. I mamy pierwsze, <clears throat> przepraszam, okrążenie gotowe. Aby zacząć drugie okrążenie, robimy najpierw cztery oczka łańcuszka i to będzie nasz słupek podwójnie nawinięty. Raz, dwa, trzy, cztery. To nam właśnie imituje taki słupek podwójnie nawinięty. Teraz nad tym samym półsłupkiem z poprzedniego okrążenia, w tym samym miejscu robimy właśnie słupek podwójnie nawinięty. Nad następnym półsłupkiem robimy dwa słupki podwójnie nawinięte.
Pierwszy i w tym samym miejscu drugi. Teraz trzy oczka łańcuszka. Nad kolejnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. Nad kolejnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. I znowu trzy oczka łańcuszka. Nad kolejnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. Raz i dwa. Nad kolejnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. Trzy oczka łańcuszka i nad kolejnym półsłupkiem trzy słupki, przepraszam, dwa słupki podwójnie nawinięte. Pierwszy i drugi. Nad kolejnym dwa słupki podwójnie nawinięte i znowu robimy trzy oczka łańcuszka. Nad kolejnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. Nad następnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. I znowu trzy oczka łańcuszka. Nad kolejnym półsłupkiem dwa słupki podwójnie nawinięte. Pierwszy i drugi. I nad ostatnim wolnym półsłupkiem również robimy dwa słupki podwójnie nawinięte. Raz i dwa. Teraz tylko trzy oczka łańcuszka i kończymy okrążenie, wbijając się w górę tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka w czwarte oczko.
Wbijamy się i robimy tutaj oczko ścisłe. I tak się prezentuje drugie okrążenie. Kolejne okrążenie zaczynamy najpierw jednym oczkiem łańcuszka, a następnie nad tym słupkiem z oczek z poprzedniego okrążenia w tym samym miejscu robimy jeden półsłupek. Tu się wbijamy zaraz nad tym pierwszym słupkiem i robimy pierwszy półsłupek. Teraz nad kolejnym słupkiem robimy półsłupek. Teraz trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Półsłupek nad słupkiem i półsłupek nad słupkiem. Następnie robimy tutaj na początku łańcuszka półsłupek. Teraz trzy oczka łańcuszka. Słupek podwójnie nawinięty. Teraz zrobimy pikotek z ośmiu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy osiem oczek. I tu u podstawy tego łańcuszka mamy takie dwie niteczki. Jak tu mamy łańcuszek i takie dwie niteczki, to właśnie się w te dwie niteczki albo pod te dwie niteczki wbijamy i robimy oczko ścisłe. Przeciągamy włóczkę najpierw pod tymi niteczkami, a następnie tą przeciągniętą nitkę przez pętelkę, którą mamy na szydełku. I mamy gotowy pikotek z ośmiu oczek łańcuszka. Dalej na łańcuszku tutaj jeszcze robimy słupek podwójnie nawinięty i trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Teraz półsłupek jeszcze na tym jednym właśnie łańcuszku i możemy przejść do słupków. Nad słupkiem półsłupek, nad kolejnym słupkiem półsłupek, teraz trzy oczka łańcuszka, nad słupkiem półsłupek i nad słupkiem półsłupek.
Półsłupek na łańcuszku, trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty na łańcuszku, pikotek z ośmiu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Słupek, <clears throat> przepraszam, słupek podwójnie nawinięty na łańcuszku tutaj. Trzy oczka łańcuszka i półsłupek na łańcuszku. Powtórzyliśmy dokładnie to samo, co tutaj na pierwszym łańcuszku i tak samo będziemy powtarzać na kolejnych czterech. Półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad słupkiem. Teraz trzy oczka łańcuszka, półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad słupkiem i znowu przechodzimy na łańcuszek, gdzie robimy półsłupek, trzy oczka, słupek podwójnie nawinięty, pikotek z ośmiu oczek łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty, trzy oczka łańcuszka. Małą poprawkę muszę zrobić. Raz, dwa, trzy i półsłupek na łańcuszku. I znowu półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad słupkiem, trzy oczka łańcuszka, półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad słupkiem. Znowu przechodzimy na łańcuszek i na nim robimy półsłupek, trzy oczka, słupek podwójnie nawinięty, pikotek z ośmiu oczek łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty, trzy oczka łańcuszka i półsłupek. I znowu przechodzimy nad słupki, gdzie robimy półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad kolejnym słupkiem, trzy oczka łańcuszka, półsłupek nad słupkiem i półsłupek nad słupkiem. I znowu przechodzimy tutaj na łańcuszek, gdzie robimy półsłupek, trzy oczka, słupek podwójnie nawinięty, pikotek z ośmiu oczek łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty, trzy oczka łańcuszka i półsłupek. I znowu przechodzimy nad słupki, gdzie robimy półsłupek nad słupkiem, półsłupek nad kolejnym słupkiem, trzy oczka łańcuszka, półsłupek nad słupkiem i półsłupek nad słupkiem. I teraz przechodzimy na ostatni wolny tutaj łańcuszek, gdzie robimy półsłupek, trzy oczka, słupek podwójnie nawinięty, pikotek z ośmiu oczek łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty, trzy oczka łańcuszka, półsłupek. I kończymy okrążenie, robiąc oczko ścisłe w pierwszym półsłupku, który wykonaliśmy w tym okrążeniu. I mamy gotowe kolejne, już przedostatnie okrążenie. Aby zacząć kolejne okrążenie, przechodzimy oczkiem ścisłym najpierw nad kolejny półsłupek a następnie nad tutaj albo na ten krótki łańcuszek z trzech oczek. Robimy oczko łańcuszka, następnie robimy dwa półsłupki, raz i dwa na tym malutkim tutaj łańcuszku. Teraz pikotek z sześciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zasada taka sama jak tych przy tym pikotku z ośmiu oczek, tylko robimy po prostu go z sześciu. I mamy sześć oczek. U podstawy mamy te dwie niteczki. Tak. Teraz robimy znowu dwa półsłupki jeszcze na tym małym łańcuszku. Raz i dwa. Następnie cztery oczka łańcuszka i przechodzimy od razu do tego tutaj pikotka. Na nim robimy trzy półsłupki. Raz, dwa, trzy. Staramy się tutaj trzymać tym razem prawej strony, bo będziemy przerabiać dookoła tego pikotka. I tak, mamy trzy półsłupki. Teraz robimy pikotek z sześciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy półsłupki na tutaj tym pikotku. Raz, dwa, trzy. Pikotek z sześciu oczek. Cztery, pięć, sześć. Znowu trzy półsłupki. Raz, dwa, trzy. Znowu pikotek z sześciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I trzy półsłupki. Raz, dwa i trzy. Tak. Będziemy obrabiać każdy jeden tutaj ten większy pikotek. I teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Na tym malutkim tutaj łańcuszku z trzech oczek robimy dwa półsłupki. Jeden i dwa. Pikotek z sześciu oczek.
I jeszcze dwa półsłupki na tym małym łańcuszku. Raz i dwa. Teraz cztery oczka łańcuszka i przechodzimy znowu do pikotka z poprzedniego okrążenia i będziemy go obrabiać. Robimy trzy półsłupki. Jeden, dwa, trzy. Pikotek z sześciu oczek. Cztery, pięć, sześć. Trzy półsłupki. Dwa, trzy. Pikotek z sześciu oczek. Trzy półsłupki. Pikotek z sześciu oczek. Trzy, cztery, pięć, sześć. Druga próba. Dobra, trzecia próba do trzech razy sztuka. Tym razem się na bank uda. Mam nadzieję. O, prawie się udało. Dobra, powiedzmy, że skończyłam ten pikotek. Dalej robimy trzy półsłupki. Jeszcze na tym pikotku z poprzedniego okrążenia. Raz, dwa, trzy. Powiem Wam, że mi się aż ciepło zrobiło od męki przy tym pikotku. I znowu cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Przechodzimy znowu na ten malutki łańcuszek, gdzie robimy dwa półsłupki. Raz, dwa. Pikotek z sześciu oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
I jeszcze dwa półsłupki na tym malutkim tu łańcuszku. Jeden i dwa. Cztery oczka łańcuszka i przerabiamy całą resztę dokładnie tak, jak tutaj Wam pokazałam. Ja już to zrobię poza kadrem i wracam do Was pokazać, jak wykrochmalić tą naszą śnieżynkę. Na sam koniec tutaj naszego okrążenia robimy cztery oczka łańcuszka. Po przerobieniu już tutaj tego ostatniego pikotka. I wbijamy się w pierwszy półsłupek, który wykonaliśmy w tym okrążeniu. I w tym pierwszym półsłupku robimy oczko ścisłe, zamykające, czyli z oczkiem łańcuszka na koniec. Tak, dla zabezpieczenia. Następnie ucinamy sobie niteczkę, wyciągamy ją. I tak, ja nie wszywam tych nitek, bo one mi się przykleją tutaj do pracy przy krochmalu, ale jeżeli macie ochotę, śmiało możecie te niteczki sobie wszyć w pracę. Ja sobie zostawiam takie króciutkie kawałeczki. Następnie biorę krochmal, zamaczam sobie dokładnie tak, żeby krochmal wsiąknął w tą naszą pracę. Odsączam i mogę wziąć się za rozciąganie. Rozciągamy sobie tą naszą śnieżynkę i tak, tak pierwszą sobie szpileczkę przypinam na środku, a następnie tutaj po dwóch stronach mocuję. Najpierw te najbardziej oddalone od środka pikotki.
Patrzę, czy w miarę równo sobie to wszystko porozkładałam. Później sobie możemy przymocować tutaj te malutkie pikotki. I na koniec rozkładamy sobie te boczne. Troszkę tego wbijania mamy. Na końcu ważne jeszcze, żebyśmy sobie posprawdzali, czy wszystko, aby na pewno nam się podoba, czy mamy to równo rozłożone. Ja już widzę, że nie do końca, ale to już poprawię sobie później. Zostawiamy na parę godzin, a najlepiej na całą noc do wyschnięcia i możemy cieszyć się gotową śnieżynką. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Raz jeszcze zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do linku w opisie do Buy Coffee, gdzie można postawić mi wirtualną kawkę. Raz jeszcze ślicznie Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia.